Cześć, z tej strony Qucyk. Dzisiaj mam dla Was recenzję multitoola Ganzo G302-H. No i zaczniemy sobie od numerków. Szerokość. W najszerszym miejscu ten multitool ma 5 cm. Także naprawdę dosyć sporo. Jeśli chodzi o długość, to jest to mniej więcej, no nieco ponad 10 cm. Z kolei jego grubość to 1,6 cm. Waga tego multitoola, no właśnie, zważmy go sobie i zaraz porównam Wam go jeszcze z Victorinoxem Spiritem swoim. Okay. Sam multitool 277 gramów. Victorinox Spirit 210. A to jest jeszcze bez pochewki. No właśnie, dostajemy pochewkę. O pochewce wypowiem się za chwilę. W pochewce i z zestawem bitów, który mamy w komplecie. No, podeszliśmy pod 400 gramów. Przy czym Victorinox Spirit w pochewce no ledwo 250. Także <laughs> myślę, że to mówi samo za siebie. O, sorka. No właśnie, skoro już o pochewkach mowa. W zestawie do multitoola Ganzo dostajemy taką nylonową pochewkę. W środku mamy oprócz miejsca na multitoola, mamy jeszcze miejsce na bity. To jest taka kieszonka. Postaram się to jakoś... O, widzicie? Tutaj mamy miejsce na samego multitoola i tutaj taką kieszonkę właśnie na te bity. W zestawie dostajemy 10 bitów. Mamy tutaj heksy, czy tam imbusy, czy inaczej jak to się jeszcze nazywa, 3 płaskie i 3 Philipsy albo krzyżakowe. No i jeszcze adapter. O tym będzie później. Właśnie mamy miejsce na te bity w środku. Sama pochewka jest zapinana na nap. Z przodu mamy napis Ganzo Tool. Jeśli chodzi o ten materiał, to no oczywiście to jest nylonowa pochewka. Ja tutaj się akurat przytarłem gdzieś o jakąś chropowatą powierzchnię i mi się trochę poszczępiło. Jeśli chodzi o przenoszenie, to z tyłu mamy możliwość przewleczenia paska w pozycji pionowej, jak i poziomej. No i właśnie.
Raz założyłem tego multitoola w pozycji poziomej. Nie było to wygodne, bo to jest za ciężkie, po prostu za bardzo, to jest za duży klocek i po prostu to tak latało. Z kolei to się stało nawet jak nie miałem go na pasku. Po prostu jakoś chciałem sobie tu sprawdzić, jak tu szwy wyglądają na tym, no i jakoś tak się odpruło. Jeśli chodzi o wygodę przenoszenia tego multitoola, to jest naprawdę ogromny kloc i to jest tak ciężkie, że no, trochę się przymuszałem, żeby nosić go codziennie, bo przez ostatnie 2 tygodnie siedział u mnie na pasku. W porównaniu na przykład z Victorinoxem Spiritem, myślę, że komentarz jest tutaj zbędny. To naprawdę nie jest zbytnio multitoolem do noszenia na co dzień. Jak się, nie wiem, wrzuci gdzieś tam do schowka w samochodzie, do schowku, czy nie wiem, przy rowerze albo w nerce, no to ostatecznie jeszcze ujdzie, ale tak do noszenia na co dzień to jest naprawdę wow, kloc, potężny, 400, prawie 400 gramów metalu, no, <laughs> przy pasku. Naprawdę dosyć niewygodnie się mi to nosiło, trochę się naprawdę już przymuszałem. No dobra, ale możemy teraz sobie przejść do samego multitoola, który też najzgrabniejszy nie jest. Porównam wam go do Swisstoola i jeszcze do Wicka Spartana. No widzicie, to jest naprawdę dosyć sporych rozmiarów multitool. Może zaczniemy sobie od całości. <laughs> Może od początku najlepiej byłoby zacząć, tak. Z przodu na każdej okładce mamy napis, no oczywiście logo producenta Ganzo G302-H, tutaj mamy jeszcze logo, jakieś chińskie znaczki. Mamy tutaj wycięcia, przez które widać, jakie mamy narzędzia, te dłuższe, o których powiem później. Generalnie całość jest skręcona na śruby typu Torx, także jeżeli coś się rozkręci, a mi się już rozkręciło i to skręciłem, tutaj jest możliwość skręcenia całości, z tym, że tutaj będziecie potrzebowali dwóch śrubokrętów, bo to nie ma żadnego stopera i to się po prostu kręci w kółko. Albo dwa śrubokręty, albo ulubione nasze kombinerki. Czy ja je gdzieś tu mam pod ręką? No nie mam. Tu takie do pierścieni, którymi można to chwycić. Pokazywałem to w recenzji Ganzo G720 bodajże. Okej. Może zaczniemy sobie od kombinerek.
Kombinerki same są na sprężynie, która tutaj wystaje i tutaj mam pierwsze złe wspomnienia. Znaczy może nie złe wspomnienia, ale złe odczucia. Nie lubię takiego systemu. Zawsze się boję, że ta sprężyna może po prostu gdzieś odlecieć i już nie będą sprężynowe. O wiele lepiej jest to rozwiązane w Leathermanach, gdzie ta sprężyna jest po prostu ukryta i nie wystaje w ten sposób. Mimo wszystko działa to bardzo sprawnie. Jest to na pewno wygodniejsze w niektórych zadaniach, że mamy sprężynujące kombinerki, niż jakbyśmy mieli normalne, że tak to ujmę. Co do samych kombinerek, mamy tutaj oczywiście zwężony czubek, miejsce na śruby i jak widzicie mamy tutaj wymienne przecinaki. Próbowałem podziałać tymi przecinakami ze zwykłym drutem, jak najbardziej dawały sobie radę. Potem poszedłem dalej i chciałem przeciąć mniej więcej 2 albo 3 mm, nie pamiętam dokładnie, łańcuch. On chyba był z mosiądzu albo tylko pokryty z mosiądzem. W każdym razie no, rękami nie udało mi się tego zrobić, ale na szczęście miałem imadło. No i niestety, ale nie udało mi się przeciąć tego łańcucha. W pewnym momencie kombinerki mi po prostu wyskoczyły z tego imadła, jak próbowałem nimi poruszać. No i stwierdziłem, że to jednak zbyt duże siły są, żeby się w ten sposób tym bawić i wolałem nie oberwać takim klockiem w głowę albo w cokolwiek innego, albo co gorsza w kamery. W każdym razie kombinerki zostawiły dosyć mocny ślad na tym łańcuchu. Trochę się tam wygięło to na boki, ale no czego tu oczekiwać. Same kombinerki są dosyć wytrzymałe. Nie ma jakiegoś większego problemu z wyciągnięciem jakiegoś przyrdzewiałego gwoździa, także w tej roli się w miarę spiszą. Co do samych przecinaków, to jak już mówiłem, można je wymienić i one mniej więcej kosztują 3-4 dolary. Nie wiem dokładnie naprawdę, jaka to jest stal, ale jak się przyglądniecie, to nie ma jakichś większych śladów tutaj po tym łańcuchu, tylko została taka szczerbka. A tak to jest w miarę okej. Dobra, to chyba tyle, jeśli chodzi o same kombinerki. Przejdźmy teraz do narzędzi. Zacznijmy sobie od tej strony. Nie, przepraszam, od tej. <laughs> Tutaj, jak już wspomniałem wcześniej, są wywiercone, albo w zasadzie wycięte otwory, przez które widać, jakie mamy narzędzia pod spodem. Tutaj mamy na przykład nóż zwykły, który jest otwierany jedną ręką.
Nie mam jakichś większych zastrzeżeń. Jeżeli chodzi o jego długość, no właśnie. On nie jest jakiś mega długi, on ma delikatnie powyżej 5 cm. Jak policzymy dotąd, to będzie prawie 6. Otwierany jest za pomocą kołka i tutaj <laughs> jest kolejna sprawa. Wszystkie narzędzia z kołkami, którym można je właśnie otworzyć za pomocą kołka. No muszę powiedzieć, że raz mi ten multitool spadł i prawie zgubiłem ten kołek. Wypadł ze swojego miejsca, na szczęście znalazłem go na ziemi i nie zgubiłem. Ale no, trzyma się tak trochę na słowo honoru, na taki wcisk. I czasem łapie luzy, także muszę go trochę docisnąć. Co do samego noża, no to działa, da się coś przeciąć i jeśli chodzi o komfort użytkowania, to przez to, że to jest taki wielki kloc, naprawdę nie jest to wygodne. Nie wiem, jakiś rozciąć paczkę, taśmę, parakord, no to nie ma z tym problemu. A jeżeli przechodzimy do jakiegoś strugania, wiem, że no, zdarza się, że multitoolem czasem trzeba coś zastrugać. Wow, ale to jest niewygodne. <laughs> To jest po prostu no dramat, no dramat. Wszystkie narzędzia są blokowane za pomocą takiej wsówki. Podobnie jak w Swiss Toolu. Gdzie ja tu mam nożyk? Z tym, że w Swiss Toolu oczywiście to działa o wiele lepiej, bo każde narzędzie ma swoją sprężynę. Tutaj niestety czegoś takiego nie ma i jeżeli jest założona blokada i zaskoczyła, to reszta narzędzi ma, jak widzicie tutaj, luz. Z nożyczkami może nie ma jakiegoś większego problemu, ale przykładowo jeżeli sobie otworzymy nożyczki, których sobie poużywamy, to wtedy nasz nożyk nie ma tu żadnej sprężyny, która dociskałaby to. Oczywiście normalnie jest, ale jak blokada jest zabezpieczona, to niestety, ale ta sprężyna nie działa. Jakie mamy tu jeszcze narzędzia w tej części rękojeści? Mamy otwieracz do puszek i do butelek ze ściągaczem do izolacji. Akurat niestety nie miałem okazji sprawdzić tego otwieracza, nie miałem żadnej puszki ani butelki pod ręką, żeby to sprawdzić, ale myślę, że z butelkami sobie spokojnie poradzi. Z puszkami może być nieco gorzej, bo jest praktycznie tępe. Ściągacz do izolacji, no powiedzmy, ale pewnie wygodniej byłoby to zrobić po prostu zwykłym nożem. Także na temat tego konkretnego narzędzia nie będę się jakoś zwykle dużo rozwodził. Po środku tutaj, uwaga, mamy, niech no się tylko dostanę do tego. Jak sobie tutaj pociągniemy, to mamy otwór na linkę. I on nie jest blokowany, w związku z czym Może sobie tak latać, możemy sobie coś tu przewlec, gdzieś zawiesić. Ja osobiście tego nie będę używał, bo nie mam takiej potrzeby, ale jest, jakby co. Dalej tutaj mamy jeszcze... No chodź tu. Ach, z paznokci jest ciężko. Z paznokciami ciężko jest dostać się do tego narzędzia. Dobra, zrobię to inaczej. Matko Boska, nie mogę się dostać do narzędzia. Ach, udało się. Fail. Had one job. One job. Dobra. Mały śrubokręt płaski. No, śrubokręt jak śrubokręt. Przykładowo śrubę z wkładu do zipposzki odkręci. No a tak to działa tak jak powinno. No i to, co już widzieliście wcześniej, czyli nożyczki. Nożyczki, no, na sprężynie działają tak jak powinny mniej więcej, chociaż jak sprawdzałem na tacce tekturowej pod kiełbasy, czy tam, no talerzyk tekturowy, bo to akurat miałem pod ręką w garażu, no to widziałem nożyczki, które o wiele zgrabniej to tną, ale no z parakordem sobie radzi o wiele lepiej niż bym się spodziewał. Także no do papieru średnio, do jakichś innych linek to spoko. Są nożyczki. Niektórym to jest bardzo potrzebne. Druga część rękojeści. Tutaj mamy piłę. Piła jest naprawdę zaskakująco dobra, dwurzędowa. Mamy to co w Victorinoxie, czyli ona się zwęża w stronę grzbietu. W ogóle to jest chyba jakiś bardzo delikatny szlif wklęsły. Właśnie jest cieńsza przy grzbiecie niż przy ząbkach. I działa naprawdę zaskakująco dobrze. Dosyć szybko udało mi się przepiłować kawałek drewna. Do tego jest otwierana jedną ręką. No ten kołeczek tutaj, o, tutaj to ślicznie widać. Może będzie widać. Może nie widać, ale czuć po prostu ten luz w tym kołeczku. Naprawdę to jest jakieś nieporozumienie, jeśli chodzi o te kołeczki. Lepsze byłyby otwory już, jak w Leathermanie. Także piła naprawdę na plus. Dalej mamy przebijak z szydłem. Tego też akurat nie miałem okazji sprawdzić, ale no, po samym wyglądzie już mogę stwierdzić, że to będzie średnie. Po pierwsze jest bardzo tępe. Praktycznie nie ma tu położonej krawędzi, mimo iż szlif by na to wskazywał. Jest za szerokie, zdecydowanie za szerokie. Porównam wam to do tego, co mamy w Spartanie przykładowo.
O, i jeszcze wyciągnę to, co mamy w Boże, Victorinoxie Swiss Tool Spirit. Zrobimy to w ten sposób. No jak widzicie, to jest znacznie szersze i o wiele mniej ostre od tego wszystkiego. Także no, jeżeli chcielibyście zrobić tym dziurkę w pasku, to ojojoj. <laughs> Prędzej sobie rozpieprzycie pasek, niż zrobicie porządną dziurkę. Także akurat przebijak z szydłem. Nie. I tutaj przy okazji zauważyłem właśnie w tym momencie, o tym mówię. O tym mówię. Czyli jak jest rozłożone jedno narzędzie, to mamy luz kompletny. To lata jak chce i nie wiem, coś robicie śrubokrętem, bo tutaj też jest śrubokręt. Znaczy gniazdo na bity. Znaczy, dobrze, przedłużka. No i nagle mamy otwarty nóż, piłę. Super, super. Bardzo elegancko. Właśnie, jeszcze jedna sprawa. Nie wiem, czy to... Bo skręcałem go w sumie, czy to dalej działa, ale jak się mocniej kombinerkami podziała, to narzędzia się wysuwają. Pracujecie sobie spokojnie kombinerkami, a tu nagle macie otwarty nóż, nożyczki, inne rzeczy. No fantastycznie. Dobra, ale wróćmy do przeglądu funkcji. Jak już mówiłem, mamy tutaj to gniazdo na adapter. Właśnie teraz przechodzimy do bitów. Bity same w sobie są całkiem dobrej jakości. Trochę ich używałem i jakoś nie zauważyłem, żeby miały się jakoś psuć. Muszę powiedzieć, że akurat te heksy bardzo przydadzą się na rower, także jako multitool na rower myślę, że spokojnie to się nada. Najgorzej jest w ogóle to, w czym to jest trzyma, ten, nie wiem, etui, nie wiem <laughs> jak to nazwać, uchwyt na te bity, bo to jest zwykła guma, to jest rozciągliwe. Pewnie z czasem po pierwsze to popęka, a po drugie jest to strasznie niewygodne w wyciąganiu i to jest najgorzej, bo trzeba się mocno posiłować, trochę palcem tutaj z jednej, tutaj z drugiej, pogibać na boki i dopiero wtedy możemy sobie to wyciągnąć. Z jednej strony mamy wejście kwadratowe, właśnie na tą końcówkę i to jest magnetyczne. Z tym, że magnesik jest dosyć słaby i czasem mi się zdarzyło, że końcówka z bitem zostawała mi przy śrubie, a to miałem w rękach. No i co? No, włóżmy sobie jakiś bit, zobaczmy, jakie są luzy.
No są jeszcze w granicach normy, także dałem radę tym dokręcić śruby i to nie jedną i jakoś to się trzyma. Oprócz tego, że ten magnes mógłby być trochę mocniejszy, ale działa to w miarę, więc czego chcieć więcej. Nie jest to jakiś multitool najwyższej klasy, także nie oczekujmy zbytnio od niego. Dalej w tej rękojeści już ostatnie narzędzie, któremu się przyglądamy, jest to ostrze ząbkowane, które jest dosyć tępawe. Teoretycznie ostrze ząbkowane będzie się świetnie spisywało w cięciu lin, innych materiałów. Wiecie co, no zawiodłem się. No zawiodłem się. Dosyć słabo to szło z parakordem. Do tego jest to ciężkie do naostrzenia, no bo to są w końcu ząbki. I szczerze, moim zdaniem ząbki są dosyć... ząbkowania wszelkiego rodzaju są dosyć słabe. Słabe. Generalnie, jeżeli macie dobrze naostrzony nóż z gładkim ostrzem, no to zrobi dokładnie tak tą samą robotę, którą teoretycznie ząbkowane ostrze robiłoby lepiej. Zamiast ząbkowanego ostrza wolałbym mieć tutaj pilnik. Byłoby to bardziej przydatne niż coś takiego. Także na to bym zwrócił uwagę. No i co? Generalne odczucia na temat tego multitoola. No nie oszczędzałem go jakoś zbytnio przez ostatnie 2 tygodnie. No i powiem wam, że za $30 z darmową wysyłką, bo dostałem go od gearbest.com. Jeszcze tam na pewno się jakiś rabacik znajdzie. No jeszcze jedna sprawa, to właśnie ergonomia użytkowania, bo nie jest to najwygodniejsze. Jeszcze to wyprofilowanie, które teoretycznie powinno pomagać, jak widzicie, mocno się tutaj zwęża ku przodowi, ku kombinerkom. Dla porównania, no widzicie, jak to wygląda. To jest o wiele wygodniejsze. Do tego tutaj mamy pięknie wygładzone krawędzie, a tutaj mamy jakieś takie nacięcia, które są dosyć ostre na krawędziach. Tutaj mamy jeszcze jakiś chamski kawał plastiku, który ma chronić blokadę. No, w rękawiczkach jest spoko, ale tak jakbyście chcieli coś mocniej ścisnąć, to po pierwsze wbija wam się to w ręce. Jakby się jeszcze trzymało, to byłoby spoko, ale ręka mi strasznie zjeżdża do przodu, mimo tych nacięć. To jest naprawdę już niezłe jaja. Tak wiem, ja to porównuję do Victorinoxa, który jest o wiele, o wiele, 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 wiele wyższą klasą od Ganzo, ale akurat tylko do tego mam porównanie.
Kiedyś może kupię Leathermana. Dobra, mniejsza o to. Koniec końców muszę powiedzieć, że jak za $30 to myślę, że i do tego chińska produkcja, to nie ma co jakichś oczekiwać cudów. Chociaż moim zdaniem lepiej byłoby dołożyć trochę złotych i kupić sobie Leathermana niż to. Okej, wszystkie linki są w opisie. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do komentarzy, do ocen na Facebooka, na Instagrama. No i cześć!